Zapraszam na nasze czwarte spotkanie rekolekcyjne w ramach rekolekcji wielkopostnych. Temat naszej czwartej konferencji: Przyjaźń z Bogiem to najwspanialsza przygoda. Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu. Kochani siostry i bracia, nasza czwarta konferencja wielkopostna. Już żeśmy przepołowili nasze rekolekcje. Dziś temat bardzo piękny i bliski mojemu sercu. Bardzo bliski i myślę, że bliski sercu każdemu z was. Chciałbym, żebyśmy na chwilę zatrzymali się nad tematem przyjaźni z Bogiem. Czym ona jest? Jak ją zbudować, jak ją budować, jak ją podtrzymywać, jak w niej żyć. Nieustannie, bez przerwy, przez całe życie, aż do śmierci. A przedłużeniem tej przyjaźni tutaj na ziemi będzie cała wieczność. Bardzo lubię mówić o przyjaźni z Bogiem. Cudownie jest w niej żyć, miło jest o niej mówić, bo jest ona wielką radością serca każdego z nas. Powinna być. Powinniśmy Bogu być bardzo wdzięczni za to, że nas wezwał do tej przyjaźni i uczynił nas swoimi przyjaciółmi. Bo to On nas uczynił swoimi przyjaciółmi. Nie my przyszliśmy do Niego, ale On pochylił się nad nami, pociągnął nas ku sobie. Kochani, jak to jest z tą przyjaźnią? Czy ona zawsze była? A jeżeli nie, to kiedy jej nie było i z jakich przyczyn? W jaki sposób ludzie ją utracili, kiedy ją odzyskali? I co mamy robić, żeby w niej żyć? Żeby być przyjaciółmi Boga. Najpiękniejszy tytuł. Pamiętacie, jak w Ewangelii Świętego Jana w piętnastym rozdziale Pan Jezus mówi do swoich uczniów: już was nie nazywam sługami, ale przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Wszystko. I mówi do nich o miłości, o tym, że mają się wzajemnie kochać. Miłość jest prawem przyjaźni z Bogiem. Żeby kochać innych ludzi, to najpierw Boga musimy kochać, bo przecież ta przyjaźń czym ona jest? Szczytem miłości. Gdybyśmy nazwali, czym jest nasza przyjaźń z Bogiem, to jest miłość do Boga w najpełniejszym wydaniu.
Rzadko się nad tym zastanawiamy, że każda przyjaźń i ludzka również jest takim najwspanialszym wydaniem miłości, najpełniejszą wersją miłości. Miłości, w której niczego nie brakuje, która jest wypełniona i spełniona, i prawdziwa, i dozgodna, i na zawsze. I o tej miłości prawdziwej i na zawsze dziś będę mówić. O tej miłości z Bogiem. Z Bogiem samym. Najwspanialsza przygoda naszego życia. Szukałem odpowiednich słów, żeby, żeby tę relację nazwać. I kochani, przyszły mi akurat te do serca i do głowy i myślę, że, że one pochodzą od Ducha Świętego. W tej miłości, szalonej miłości z Bogiem, w tej przyjaźni dzieją się takie rzeczy, takie wydarzenia mają miejsce. Życie człowieka przebiega w taki sposób, że kiedy się spojrzy na to życie, staje się ono najwspanialszą, najpiękniejszą przygodą. Przygodą, która może nie zawsze jest łatwa, czasami bardzo trudna, wymagająca, ale jest przygodą wielką, frapującą, interesującą, pociągającą. A celem tej wspólnej przygody jest niebo. Pierwsi ludzie, żeby mówić o, o miłości do Boga i, i, i z Bogiem, i o, o przyjaźni, te dwa słowa są paralelne, miłość i przyjaźń. Miłość to jest słowo bardziej ostre, w pełniejszy sposób wyraża, czym jest przyjaźń. Natomiast przyjaźń jest słowem słabszym emocjonalnie, ale za to podkreśla wyjątkowość tej miłości. Jest w życiu człowieka wiele różnych miłości, ale przyjaźni jest niewiele. Zawsze na pewno Bóg jest naszym przyjacielem. A dlaczego, powiemy to sobie zaraz. A potem jak będziemy mieć trochę szczęścia, to jeszcze może kilku przyjaciół, a dosłownie kilku w życiu spotkamy, ale nie więcej, absolutnie nie więcej, bo przyjaźń jest czymś bardzo trudnym. Ale to zawsze musi być zawsze zakorzeniona w tej przyjaźni z Bogiem, bo jeżeli tak nie jest, to jest po prostu niemożliwa. Ale kochani, wróćmy do, może pobiegnijmy, wróćmy, bo już żeśmy o tym mówili w poprzednich konferencjach, do raju, do pierwszych ludzi, do dzieła stworzenia. Bóg pierwszych ludzi stworzył jako swoich przyjaciół. Co to znaczy? To znaczy, że to, że On ich kochał, to jest rzecz oczywista, ale oni kochali też Jego, byli Mu posłuszni.
Żyli w przyjaźni z Bogiem, pomiędzy nimi była harmonia. Pan Bóg ich postawił w raju wobec jednego zakazu, który oni w sposób doskonały przestrzegali, aż do pewnego momentu. Ponieważ żyli w przyjaźni z Bogiem, Pan Bóg ich obdarzył wieloma darami. Między innymi takim darem, o którym już wspominałem w poprzednich konferencjach, takim bonusem wynikającym z przyjaźni z Bogiem była nieśmiertelność człowieka. Ze swojej natury człowiek był śmiertelny, ale ponieważ żył w przyjaźni z Bogiem, Pan Bóg dał mu takiego bonusa w dowód tej przyjaźni. Jak długo trwała ta przyjaźń w czasu przestrzeni, trudno powiedzieć. Nie możemy tego określić. Natomiast w pewnym momencie ci nasi biedni pierwsi rodzice, Adam i Ewa, tę przyjaźń utracili. Utracili z własnej winy. Utracili poprzez grzech, który popełnili, poprzez to, że się Bogu sprzeciwili. Utracili z własnej głupoty, z pychy, z podszeptu szatana. Utracili w sposób nagły, ale w sposób bardzo radykalny. W momencie, kiedy nie posłuchali Boga, Biblia mówi, że zjedli owoc z drzewa, z którego Bóg im zabronił jeść, to utracili Bożą przyjaźń. Zrozumieli to prędko, że utracili Bożą przyjaźń. Zrozumieli, że nie utracili tylko przyjaźń, ale też wszystkie skutki tej przyjaźni. Ponieważ byli Bożymi przyjaciółmi, byli niezmiernie szczęśliwi, obdarowani przez Boga. Posiadali wszystko, czego pragnęli, co im było potrzebne. W raju byli szczęśliwi. Ta przyjaźń z Bogiem zapewniała im szczęście. I to szczęście doskonałe, pełne. Niczego więcej do szczęścia nie potrzebowali. Natomiast kiedy utracili Bożą przyjaźń, przestali być szczęśliwi. Szatan ich zwiódł, poszli za jego głosem. Zgrzeszyli. Zgrzeszyli przed Bogiem pychą, wielką pychą. Chcieli się stać jak Bóg. I w wyniku tego grzechu utracili Bożą przyjaźń. Sami utracili, ale sami tej przyjaźni odzyskać nie mogli o swoich siłach. Było to niemożliwe. Bardzo prędko to zrozumieli. Zaczęli cierpieć, chorować, umierać. Musieli pracować w pocie czoła. To wszystko są skutki utraty tej przyjaźni. Tę utratę przyjaźni z Bogiem przez pierwszych ludzi nazywamy grzechem, grzechem pierworodnym. I ten brak przyjaźni z Bogiem przekazali swoim dzieciom, wnukom, następnym pokoleniom aż do naszych czasów. Ale kochani, Bóg szybko, bardzo szybko, już w momencie, kiedy oni tę przyjaźń tracili, Pan Bóg już miał plan odbudowy tej przyjaźni. Poprzez swojego Syna, poprzez Jego mękę, śmierć na krzyżu. O tym wszystkim będziemy mówić w następnych konferencjach.
Kiedy utracili pierwsi ludzie przyjaźń z Bogiem, zrozumieli, że przyjaźń, w której trwali z Bogiem, była ich naturalnym stanem. To był ich naturalny stan. To był stan, do którego Bóg ich stworzył. Zrozumieli, że oni byli powołani do tej przyjaźni, że poprzez utratę przyjaźni Bożej utracili coś najważniejszego w ich życiu. Stali się poranieni, niepełni, wybrakowani, możemy powiedzieć. Stali się biednymi, okaleczonymi ludźmi, okaleczonymi, bo utracili to, co było dla nich najważniejsze. Zrozumieli to za późno. Zrozumieli to już jak gdyby post factum, kiedy się mleko rozlało, kiedy przyjaźni już nie było, kiedy sami z własnej głupoty od Boga się odwrócili. Pewnie bardzo żałowali, ale do Boga sami wrócić nie mogli. Kochani, tę przyjaźń z Bogiem odzyskaliśmy przez Jezusa Chrystusa. O tym całym procesie odzyskiwania tej przyjaźni, o, o dziele zbawienia, o Jego przelanej krwi, o krzyżu będziemy mówić w ostatniej konferencji naszych rekolekcji. Natomiast dziś tylko jak gdyby dotkniemy tego tematu, że ta przyjaźń została przez nas odzyskana poprzez Jego mękę i śmierć na krzyżu. To nie my żeśmy odzyskali, ale On odzyskał dla nas i ofiarował nam. Odzyskał tę przyjaźń ze swoim Ojcem, z Bogiem dla nas i ofiarował nam jako prezent. Złożył nam propozycję. Jeżeli chcesz, jeżeli chcesz, możesz być. To jest propozycja dla każdego człowieka. Możesz być znowu przyjacielem Boga. Bóg czeka na ciebie. Ja cię czynię przyjacioł, przyjaciołem Boga, przyjacielem Boga. Ja ci daję tę możliwość, ponieważ cię pojednałem moją krwią, przelaną krwią, moją męką. Kochani, mamy trwać w Bożej przyjaźni. Pan Jezus nas do tego zaprasza. Pan Jezus nam tę przyjaźń z Bogiem ofiaruje na nowo i czyni zasadą życia wszystkich ludzi. Jesteśmy w sposób naturalny powołani do przyjaźni z Bogiem. Te, to powołanie jest wpisane w ludzką naturę i człowiek na żadnej innej drodze nie znajdzie szczęścia, nikt z nas. Nikt nie wypełni wszystkich potrzeb, pragnień, tęsknot naszego serca. Święty Augustyn tutaj staje przy nas ze swoimi wyznaniami i mówi: na wielu drogach szukałem Cię, Panie, ale nigdzie Cię nie mogłem znaleźć. Dopiero znalazłem Cię wtedy, kiedy Ty mi się objawiłeś, kiedy Ty przyszedłeś do mnie. Niespokojne było moje serce, ale dopiero Ty je uspokoiłeś, Ty je napełniłeś, Twoja miłość. Tak jest z każdym z nas. Szukamy jak gdyby po omacku miłości, przyjaźni. Po omacku szukamy Boga. Pan Bóg jest nam potrzebny jak powietrze do oddychania. Bóg jest nam potrzebny jak powietrze do oddychania.
I dopiero kiedy doświadczamy Jego miłości, Jego przyjaźni, kiedy wchodzimy w tę relację przyjaźni z Bogiem, czyli jeżeli trwamy w Jego łasce, bo co to jest ta przyjaźń z Bogiem? To jest trwanie w Bożej łasce. To jest trwanie w życiu bez grzechu, w relacji bezgrzesznej z Panem Bogiem. To jest przyjaźń. Tak jak pierwsi rodzice, Adam i Ewa. Tak długo byli, byli przyjaciółmi Boga, dopóki nie zgrzeszyli. Kiedy zgrzeszyli, tę przyjaźń utracili. Być przyjacielem Boga to znaczy żyć bez grzechu. Unikać grzechu. Żyć w przyjaźni z Bogiem to znaczy żyć Jego przykazaniami. To znaczy być posłusznym Bogu. Żyć tak, jak On tego oczekuje od nas. Żyć Jego w miłości. W Jego miłości. A tam, gdzie jest Boża miłość, gdzie się rozlała Boża miłość, tam nie ma miejsca na grzech. Tam nie ma miejsca na zło. Jeżeli żyjemy Bożą miłością i cali jesteśmy dla Boga, tam nie ma miejsca dla szatana. To jest tajemnica przyjaźni z Panem Bogiem. Bez reszty Boga słuchać i iść drogą, którą On nam wskazuje. Bo kochani przyjaciele, przyjaźń z Bogiem to nie jest jakaś filozofia, ale to jest realna osobowa relacja dwóch przyjaciół. To nie jest jakaś y, najbardziej y, przepiękna, najbardziej górnolotna y, opowieść z Tysiąca Jednej Nocy, ale to jest codzienność, w której żyjemy razem, idziemy razem, ja i Bóg. Razem, obok siebie. Bóg mówi do mnie, daje mi wskazówki, prowadzi mnie, a ja pozwalam się prowadzić. Takim przejawem przyjaźni w relacji z Bogiem, co mówi nam wielokrotnie święta Faustyna w dzienniczku, jest bezgraniczne zaufanie do Pana Boga. Jeżeli Bóg jest moim przyjacielem, to ja Mu ufam. Jeżeli jest moim najlepszym przyjacielem, to ja Mu bezgranicznie ufam i pozwalam się przez życie prowadzić. Najpełniej, gdybyśmy zapytali, w czym się ta relacja przyjaźni z, z Bogiem wyraża, to właśnie w bezgranicznym zaufaniu Panu Bogu, że ja Bogu ufam. On może ze mną robić, co chce. Ja Mu nie zadaję żadnych zbędnych, durnych pytań. Ja nie wątpię w Jego miłość, w Jego obecność. Nie wątpię w to, że On chce dobra dla mnie. Zwłaszcza kiedy przychodzą różne trudne sprawy w naszym życiu. Przyjaźń jest piękna, ale jest też trudna. Każda przyjaźń, a zwłaszcza przyjaźń z Bogiem, jest niezmiernie wymagająca. Niezmiernie wymagająca. Ale cóż, czymże i, i cóż znaczyłaby wiara i cóż, czymże by była, gdyby nie była posolona solą przyjaźni z Bogiem. To jest istota. Mówię solą przyjaźni z Bogiem, bo to jest istota wiary. Tak naprawdę. To jest istota wiary, przyjaźń.
Inaczej wiara staje się ideologią, jeżeli nie ma osobowej przyjaźni z Bogiem, jeżeli nie ma miłości, miłosnego spotkania pomiędzy mną a Bogiem. Wiara staje się ideologią, staje się filozofią, staje się zbiorem zasad, nakazów, takich czy innych ograniczeń, które w pewnym momencie człowieka zaczynają uwierać. Dlatego mamy tylu ludzi, tylu ludzi ochrzczonych, pozornie wierzących, którzy odrzucają wiarę, odrzucają przykazania, odrzucają depozyt wiary, żyją poza Bogiem i wbrew Bogu, ponieważ wiara ich w pewnym momencie zaczęła uwierać. A dlaczego ich zaczęła uwierać? Ponieważ była dla nich zespołem pewnych nakazów, pewnych prawd, które ograniczały ich życie. Tylko miłość nie ogranicza. W przyjaźni, prawdziwej przyjaźni, w relacji miłości człowiek nie czuje się ograniczony. Nikt go nie ogranicza, a wręcz przeciwnie, dla swojego przyjaciela, dla swojej miłości największej jest w stanie zrobić wszystko, ofiarować wszystko, oddać wszystko. Nie liczy czasu, nie liczy trudu, nie liczy cierpienia, nie liczy yy, wysiłku. Natomiast kiedy wiara, no właśnie, jest koniecznością wypełniania takich czy innych zobowiązań, praktyk, yy, kiedy narzuca nam takie czy inne ciężary, których często nie rozumiemy, ogranicza nasze życie, no to wtedy przychodzi znużenie i, i przychodzi pytanie, czy to ma sens. I wiele ludzi znajduje odpowiedź, że to nie ma sensu. I odchodzi od Boga, odchodzi od wiary, żyje wbrew Bogu i poza Bogiem. Kochani, tylko wiara oparta na przyjaźni z Bogiem, tylko wiara, która jest przyjaźnią z Bogiem, jest prawdziwa i żywa. Tylko wiara, która jest miłością z Bogiem, jest żywa. Bóg nas wzywa do miłości, do przyjaźni. To jest nasze y, powołanie. Trwajcie w mojej miłości, mówi do nas Pan Jezus. Miłość i przyjaźń to dwa słowa zamienne. Jesteśmy wezwani do przyjaźni, czyli do miłości. I ile razy Boga nie kochamy, tyle razy sprzeciwiamy się naszemu podstawowemu życiowemu powołaniu. Bóg nas stworzył dla siebie. Jak już tu już mówiłem w tych rekolekcjach kilkakrotnie, żebyśmy Go poznali i ukochali. Czyli mówiąc troszkę inaczej, żebyśmy się z Nim zaprzyjaźnili. My się mamy z Bogiem zaprzyjaźnić. Mamy wejść w relację przyjaźni z Bogiem. Bóg nas nazywa swoimi przyjaciółmi. Nie sługami, nie niewolnikami, ale nazywa nas swoimi przyjaciółmi.
Kochani, największa tragedia nasza życiowa, największa, nie ma większych, to jest utrata Bożej przyjaźni. Poprzez każdy grzech tracimy Bożą przyjaźń. Rzadko to sobie ludzie uświadamiają, jak wielka jest to tragedia. Utracić Bożą przyjaźń to jest najgorsza rzecz, jaka nam się w życiu może przydarzyć. Nie ma gorszej. Nieraz rozmawiam tak z ludźmi i pytam, możesz przystąpić do Komunii Świętej, kiedy byłeś ostatni raz? Ano pół roku temu, na święta ostatnie. A święta już pół roku temu miały miejsce. I co, żyjesz? Jako Boży nieprzyjaciel bez Bożej przyjaźni pół roku już. No jak to, proszę księdza, przecież ja nic złego nie robię. A możesz przystąpić do Komunii Świętej? No nie. No to znaczy, że jesteś skłócony z twoim największym przyjacielem. Jesteś skłócony, odwróciłeś się do jego plecami, żeby nie powiedzieć, nie nazwać innej części ciała tutaj. Jesteś z nim skłócony i musisz iść do Jezusa, który czeka na ciebie w sakramencie pokuty, żeby tę przyjaźń odzyskać, żeby ją odbudować. Tylko Jezus przez swoją mękę i krzyż, przez swoją krew, Jezus czekający w sakramencie pokuty, może na nowo uczynić cię swoim przyjacielem, przyjacielem Boga w Trójcy Jedynego, przyjacielem Ojca, przyjacielem, swoim przyjacielem i przyjacielem Ducha Świętego. Może to uczynić właśnie poprzez Jego działanie, poprzez działanie Ducha Świętego, którego ci da. Kochani przyjaciele, sakrament odzyskiwania Bożej przyjaźni to spowiedź. Nie ma innej drogi, kiedy stracimy Bożą przyjaźń, jak tylko poprzez konfesjonał, poprzez sakrament pokuty. Tam zawsze Jezus na nas czeka i chce nas na nowo czynić ciągle swoimi przyjaciółmi. Ciągle na nowo. Chociażbyśmy upadali codziennie, ciągle musimy do Niego iść i powiedzieć: Jezu, daj mi swoją przyjaźń, przebacz mi moje grzechy. Chcę znowu być Twoim przyjacielem. A On się nigdy nie męczy. On się nigdy nie męczy. On nam nigdy nie zrobi żadnego wyrzutu. On się zawsze będzie cieszyć, otwierać ramiona, bo tam ciągle na nas czeka, aż do naszej śmierci. I chociażbyśmy upadali codziennie po wiele razy, On ciągle na nas czeka. Ciągle chce być naszym przyjacielem. Ciągle na nowo ofiaruje nam dar Bożej przyjaźni. Czy może być coś piękniejszego? Czy może być piękniejsza przygoda niż Jego wierność, Jego miłość, Jego oczekiwanie? Kochani siostry i bracia, tak mi się wydaje, czuję tak w sercu, że ta dzisiejsza konferencja jest najważniejsza z, z tych wszystkich konferencji. Że ona naszym sercom skołatanym, szukającym przyjaźni, miłości, relacji z Bogiem i relacji z innymi ludźmi jest najbardziej potrzebna.
Pamiętajmy o tym, że naszym największym, najlepszym, najwspanialszym, żeby nie powiedzieć jedynym prawdziwym przyjacielem, jedynym prawdziwym przyjacielem jest sam Bóg. Jeżeli w życiu pojawiają, w naszym życiu pojawiają się jakieś inne wielkie, prawdziwe ludzkie przyjaźnie, to one swoje źródło zawsze mają w Bogu. I przyjaźń międzyludzka, prawdziwa, wierna, ofiarna nie jest możliwa do zbudowania, jeżeli nie jest oparta na Bogu. Jeżeli w Bogu nie ma swoich korzeni. Dlatego jeżeli chcemy też przeżywać ludzkie przyjaźnie, ludzkie, wierne, dobre, mądre relacje, piękne na całe życie, to one muszą mieć swoje zakorzenienie w Panu Bogu. Bo jeżeli nie będą mieć, to będą zbudowane na piasku, jak domy na piasku. I będą się walić. I będą się walić. Tylu ludzi nie wierzy w ludzkie przyjaźnie, bo zostali zranieni, bo zostali odrzuceni, odepchnięci, zdradzeni, bo komuś zaufali, a ktoś ich sprzedał. Ale dlaczego tak jest? No właśnie dlatego, że sami i ci, którym zaufali, nie trwają w przyjaźni z Bogiem. Tylko Bóg jest wierny. Tylko Bóg tak naprawdę uczy nas i wychowuje nas do prawdziwej przyjaźni. I ta przyjaźń z Nim zaowocuje ludzkimi relacjami. Święci, którzy trwali głęboko w Bogu, wielcy święci, przeżywali wielkie ludzkie przyjaźnie. To były przyjaźnie na całe życie, ale one nie były oparte na, lud-, na, na tym, co ludzkie, ale, ale one były oparte na tym, co boskie. To, co, to, co boskie tutaj było fundamentem. Oni się szkolili w szkole Bożej przyjaźni. Szkolili się do tych, uczyli się tych ludzkich przyjaźni, jak przeżywać ludzkie przyjaźnie. Dlatego te przyjaźnie ludzkie, które przeżywali, nie były egoistyczne, nie były yy, zamknięte, to nie były przyjaźnie toksyczne, niszczące, ale to były przyjaźnie rzeczywiście otwarte, yy, przyjaźnie, które budowały, które rozwijały. W tych przyjaźniach często razem ze swoimi przyjaciółmi chwalili Boga i wspierali się w drodze do nieba. Chociażby takim pięknym przykładem jest tutaj święty Bazyli, święty Grzegorz z Nazjanzu. I pewnie znaleźlibyśmy wiele innych takich przykładów, gdzie właśnie przyjaciele, ziemscy przyjaciele, ludzie w tajemnicy przyjaźni wspierali się nawzajem w drodze do nieba, żyjąc przyjaźnią ludzką, ale czerpiąc siły i ucząc się tej ludzkiej przyjaźni, przyjaźni z Bogiem samym. Życzę wam, kochani, i sobie też, żebyśmy żyli w nieustannej przyjaźni z Panem Bogiem.
Żebyśmy Jego przyjaźni nigdy nie utracili. To jest najcenniejsza, największa rzecz w naszym życiu, największy skarb. A gdyby nam się ta tragedia przytrafiła, bo to jest największa tragedia, to pamiętajmy, że Jezus, nasz, nasz przyjaciel, ciągle na nas czeka w sakramencie pokuty. Ciągle czeka z otwartymi ramionami, żeby nas na nowo uczynić swoimi przyjaciółmi, przytulić do serca, wybaczyć wszystko, dodać sił. To jest tajemnica przyjaźni z Bogiem. To jest wielka tajemnica i największa przygoda naszego życia. Niech was Bóg błogosławi na ten czas Wielkiego Postu. Niech was Bóg mocno przytuli do swojego serca. Niech wam da odczuć swoją miłość, swoją przyjaźń. A my, obyśmy mieli siłę odpowiedzieć na Jego przyjaźń naszą przyjaźnią, tak, aby i On poczuł w swoim boskim sercu naszą ludzką miłość. Miłość za miłość, przyjaźń za przyjaźń. Najwspanialsza przygoda naszego życia. Obyśmy wszyscy ją przeżywali aż do śmierci, a niebo, do którego zdążamy jako przyjaciele Boga, aby było przedłużeniem tej przyjaźni z Bogiem na wieki, czego i sobie i wam życzę. Błogosławię was na to trwanie w Bożej przyjaźni. Przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa. Niech was błogosławi, broni i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.